Ja bym się napiła herbaty gorącej.
To powiedzcie, gdzie my jesteśmy teraz tutaj?
Jesteśmy w Orlovej przy Urzędzie Miejskim i Domu Kultury.
A gdzie jest ten Urząd Miejski, proszę pokazać? A po co wy tu jesteście w ogóle?
Tutaj jest Przyjechaliśmy zapytać, jak żyć.
A po co tu wy jesteście w ogóle? A pan po co tu jest, proszę pana?
A ja przyjechałem, bo mnie zaprosili.
<laughs> Zaprosili. Ach, jesteśmy.
A ty co robisz?
A ja jestem tylko fotograf. Ja nic więcej nie robię. Ja tutaj służbowy jestem, proszę panią. A jak odbierasz Orlową?
A ty nie nagrywaj.
A jak Orlową?
Pierwsze wrażenie.
Pierwsze wrażenie, jeszcze żeśmy nic nie widzieli właściwie, ale jakie masz wrażenia?
Kolorowo.
Jakie to jest miasto?
Wiesz co?
Dla mnie wygląda to jest szaro, ale z takim kolorowym patternem.
No. Ja bym powiedziała, że to jest osiedle bardziej niż miasto.
Znaczy nawet nie widzieliśmy jakby rynku, nie?
No.
Mi się wydaje, że tam chyba na mapie jest chyba centrum jakieś stare, nie?
Dowiemy się.
A ty, Andrzej, jak odbierasz?
No wyglądają trochę jak Tychy, tylko inne napisy są.
<laughs> Czyli, proszę Państwa, znajdujemy się
Sfotografowałeś te torty, jakie są możliwe.
w Orlovej.
Te na dole.
Znajdujemy się w Orlovej. W tle mamy wybór tortów. Czekaj, muszę tak to zrobić, żeby jednocześnie... Czekaj, pierwsze będzie moja twarz, a później te torty. To jest dobry pomysł właściwie, bo to... Myślę, że torty są ważniejsze niż ta moja twarz. To jest wybór tortów. Proszę.
Trzeba jeszcze gablotkę sfilmować, wiesz?
Jesteśmy w Orlovej, pijemy sobie herbatkę, kawę. I ile to mówisz, jak to jest ten przelicznik? <laughs> 60 koron to jest 10 zł, tak? Taki jest przelicznik, prawda?
Dzień dobry, <laughs> panie profesorze.
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy naszych partnerów.
Chwytem na kask najlepiej.
Ja bym na przykład chyba dość dobrze przygotowałam, bo potem
Je trzeba, jeśli się koordynator, to je trzeba zgromadzić ludzi z różnych.
Dějicemi, asi na takovém Mnohem větším setkáním právě tady ve městě Orlova. A než předám polské straně, která vlastně ten projekt zaštiťuje, je hlavním partnerem Slivka a pan Rostislav Šajak, takže jsou mezi námi.
Szanowni Panie, Szanowni Panowie, cieszę się ogromnie, że mogę Państwa przywitać tutaj na już piątym prowadzonym wspólnie z Czechowicami-Dziedzicami większym projekcie, ale jest to tak naprawdę drugie takie poważniejsze spotkanie. Wam udzielać uwod do tych workshopu, który mamy provést.
My będziemy tylko 5 dni u Państwa w mieście ze studentami. To jest na pewno bardzo mało czasu, żeby poznać tą przestrzeń i odczuć klimat tego miejsca.
My w Orlowie spolu ze studenty budeme jenom 5 dni, a je to velmi kratki, příliš kratki czas, aby dobrze poznać toto místo.
Chceme k tomu napsat proč, jo?
O výplatě ovšem.
A kropkami, tak pokračujeme dál.
Zaznamenáme kropečką,
Co to jest?
On będzie taki większy,
Gdzie mamy ten listopad,
Jestli se s něma nějak nedáme dohromady, prostě tak tomu městu moc nepomůžeme. Čili mě by zajímal širší jakoby sociologický pohled prostě jakoby na ty stejné věci, na tuto problematiku, poněvadž my máme úplně jiné místo, které my naopak třeba nenávidíme přímo prostě.